Jak zawsze pozdrawiam bardzo serdecznie. To zaczynamy. Kochani, żyjemy w czasach, w których zmienia się nie tylko język debaty publicznej, ale zmienia się sens pojęć. To, co jeszcze wczoraj było nienaruszalnym fundamentem, rodzina, godność człowieka, misja medycyny, dziś próbuje się przedefiniować i odwrócić do góry nogami. Pojęcia zostają wyrwane ze swojego naturalnego kontekstu i wtłoczone w ramy ideologii, która próbuje narzucić światu nowe standardy. Dziś w naszym dzienniku redaktor Rafał Stefaniuk porusza temat, który nie jest kolejną akademicką dyskusją. To sprawa fundamentalna. Chodzi o dokument Światowej Organizacji Zdrowia, który pod pozorem troski o zdrowie kobiet wprowadza rozwiązania uderzające w samo serce społeczeństwa. W tym materiale znalazły się głosy lekarzy, polityków, ekspertów, a także mój komentarz i właśnie dziś chcę Wam o tym powiedzieć szerzej. To nie jest drobna korekta, to nie jest jakaś kosmetyka prawa. To radykalna zmiana, która uderza w rodzinę. To ideologiczna rewolucja taka, jaką już dawno temu zapowiadano w manifestie komunistycznym. Marks i Engels pisali przecież, że trzeba podważyć podstawowe więzi, rodzinę, tradycję, wiarę i dziś to widzimy. Jak ta logika wciela się w życie, urabia y, myślenie człowieka i jest ubrana w garnitur globalnej instytucji. No to w takim razie ten nowy dokument W H O to nie jest jakieś nowum, to nie jest pierwszy raz, gdy W H O zabiera głos nośny w pewnych sprawach. Wcześniejsze wersje znaliśmy już chociażby w latach dwa tysiące dwunastym, piętnastym, osiemnastym i dwudziestym drugim, ale teraz zmienia się coś zasadniczego. Tym razem nie chodzi o zalecenia, ale o wymuszenie. Państwa mają zagwarantować pełny i nieograniczony dostęp do tego, co określa się mianem usługi medycznej. My wiemy, jaki wyraz w tej usłudze medycznej jest ukryty, ze względu na pewne treści. To jest taka usługa na literę A, ale bariery prawne, administracyjne, proceduralne, wszystko ma zostać usunięte. Całe systemy zdrowotne mają być przeorganizowane tak, by prawo kobiety do decyzji stało się nadrzędne wobec wszystkiego, wobec rodziny, wobec tradycji, wobec prawa, wobec prawa naturalnego. Medycyna, która z definicji była misją obrony życia, Zostaje przekształcona w mechanizm techniczny, gdzie życie jest redukowane do przedmiotu, a śmierć po prostu do procedury. I wreszcie mamy ten wyraz na literę A, czyli aborcja, jak wizyta u stomatologa. Wyobraźcie sobie, decyzja o odebraniu życia dziecku ma być tak prosta, jak wizyta u dentysty. Tak właśnie opisują to ci wszyscy, którzy wyjaśniają ten dokument. Znosi się okres na refleksję, dokąd kobieta miała czas i mogła sobie przemyśleć pewne rzeczy, by porozmawiać z bliskimi, podjąć decyzję w świetle wszystkich konsekwencji. Teraz tego czasu ma nie być. Decyzja ma być szybka, uproszczona, niemal automatyczna. W H O proponuje także wdrożenie telemedycyny. Kobieta sama z ekranem komputera, może z botem, miałaby sięgać po środki farmakologiczne, które kończą się unicestwieniem istniejącego w niej życia. Bez bezpośredniego kontaktu z lekarzem, bez jakichkolwiek rozmów z osobami najbliższymi. To jest element przeniesienia odpowiedzialności na pielęgniarki, położne, a nawet na innych pracowników ochrony zdrowia. Ci ludzie często nie są przygotowani do radzenia sobie z dramatycznymi powikłaniami, a jednak mają wziąć na siebie ciężar, którego nikt nie powinien dźwigać. To nie jest już medycyna, to jest biurokracja śmierci ubrana w biały kitel. No i wreszcie ten cios w rodzinie. Ale może najbardziej dramatyczny fragment tego dokumentu to ten, w którym mówi się, że kobieta nawet nieletnia może podjąć decyzję bez wiedzy i zgody osób najbliższych. Co to oznacza w praktyce? Rodzice zostaną odsunięci od procesu decyzyjnego, ojciec dziecka przestaje istnieć w systemie prawnym, rodzina zostaje zepchnięta na margines, jakby była przeszkodą, a nie naturalnym środowiskiem życia człowieka. Czym tłumaczy to W H O? W H O tłumaczy to prawami człowieka, autonomią decyzji. Ale każdy, kto choć trochę zna historię, wie, że ta narracja to nic nowego. To dokładnie ta sama logika, która w imię równości i wolności doprowadziła do zamachów na fundamenty społeczeństwa. To marksistowska wizja świata, w której rodzina nie jest już potrzebna, bo w jej miejsce wchodzi system globalny, bezduszny, zarządzany odgórnie. A konsekwencje?
Proste. Rozpad więzi, utrata zaufania, demontaż wsparcia w najtrudniejszych chwilach. Dziecko zostaje samo, matka zostaje sama, ojciec zostaje wykluczony, a społeczeństwo osłabione i zdezintegrowane i staje się wówczas bardzo łatwym łupem ideologii. I wreszcie to, co tak często określa się w naszej nomenklaturze językowej cywilizacją śmierci, zaczyna triumfować. Medycyna zawsze była powołaniem do obrony życia. Lekarze składali przysięgi, że będą ratować, chronić, wspierać. A dziś Światowa Organizacja Zdrowia próbuje narzucić logikę, w której życie jest problemem do rozwiązania, a śmierć po prostu usługą medyczną. To, co przedstawia się jako postęp, jest w rzeczywistości barbarzyństwem. To cofnięcie się do logiki, w której człowiek jest redukowany do roli rzeczy. Nie jest podmiotem, jest przedmiotem. Tak właśnie wygląda cywilizacja śmierci. Nie przychodzi ona z hukiem, ale cicho i to metodycznie, w imię zdrowia, w imię praw, w imię nowoczesności. Dlatego trzeba powiedzieć jasno, ten dokument W H O to nie jest zwykły urzędowy papier. To jest manifest cywilizacji śmierci. To próba narzucenia całemu światu, w którym życie nie ma wartości, tej antywartości, która mówi, że przed życiem jest wybór, a rodzina, uważana za fundament, zostaje tutaj odrzucona, bo stanowi przeszkodę. Właśnie dziś w naszym dzienniku znajdziecie komentarze wielu osób, tak jak już powiedziałem, ale również mój głos w tej sprawie. Ale tu w podcaście chcę to powtórzyć z całą mocą. Nie możemy pozostać obojętni, bo to nie jest tylko spór o jakieś tam przepisy. To jest pytanie o to, jaką cywilizacją będziemy. Czy będziemy cywilizacją życia opartą na rodzinie, godności i prawdzie? Czy zgodzimy się na cywilizację śmierci, opartą na technice, samotności i kłamstwie? Myślę, że to pytanie jest bardziej aktualne dziś niż kiedykolwiek. Jak to jest, że wytyczne takiej organizacji, która ma w swojej nazwie Organizację Zdrowia, że organizacja rekomenduje państwom eliminację wszelkich ograniczeń w dostępie do aborcji, Od wymogów administracyjnych po regulacje wynikające z prawa karnego. Procedura ma być więc nie tylko powszechnie dostępna, lecz także całkowicie uwolniona od kontroli prawnej, administracyjnej i przede wszystkim etycznej. Tak skonstruowany system nie ma nic wspólnego z troską o zdrowie kobiet, wręcz przeciwnie. Sprowadza dramatyczny wybór do zwykłej usługi, którą można zamówić, wykonać i szybko o niej zapomnieć. To próba uczynienia z aborcji standardowej procedury medycznej. To, jak już powiedziałem, redukcja człowieka do przedmiotu i usunięcia z życia tych praw i wartości, które tworzą naszą cywilizację. Dlatego zainteresujmy się tym, żeby w naszym życiu, w życiu społecznym, walka o życie stanowiła centralny przedmiot naszej troski. Nie da się takiego działania usprawiedliwić jakąś retoryką praw reprodukcyjnych, bo konsekwencje sięgają dalej. Osłabienie roli rodziny, naruszenie zaufania w relacjach, demontaż mechanizmów wsparcia dla młodych ludzi stojących wobec kryzysu. To jest ta kwestia. W H O argumentuje, że wymogi dotyczące zgody osób trzecich są niezgodne z interpretacją międzynarodowych praw człowieka. To jednak tylko jedna perspektywa prawna i etyczna. Istnieje też inna, ponadregionalna, ponadinstytucjonalna, która mówi o godności osoby ludzkiej od poczęcia do naturalnej śmierci. Tak więc idziemy do przodu, nie poddajemy się. Zachęcam do tego, żebyście oprócz tego kanału na YouTube weszli również na mój blog Artur Dąbrowski Info. Zapraszam bardzo serdecznie. Jeżeli możecie, podajcie dalej tę informację. Dziś te treści trzeba przedstawiać w taki sposób. Resztę macie Państwo na moim blogu. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Proszę o udostępnianie, komentowanie i o lajkowanie, ponieważ to przyczyni się również do zwiększania zasięgów w tym celu, żeby ta prawda o życiu i ta prawda troski o społeczne nauczanie Kościoła i w ogóle o naszą cywilizację docierała do jak największych kręgów ludzi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za to, że towarzyszycie mi w drodze. Wszystkiego dobrego.